Zjeżdżasz z autostrady, oczekując spokojnego miasteczka, głównej ulicy, otwartej kawiarni, oznak życia. Ale zamiast tego widzisz tabliczki na sprzedaż, zamalowane okna i słyszysz szum wiatru w pustych dzielnicach. W oddali stoi zamknięta szkoła. Po drugiej stronie nieczynny szpital. Ameryka pustoszeje. I nikt nie chce o tym mówić. Są miejsca, gdzie amerykański sen nie rozpadł się nagle. Po prostu wyparował. Jedno po drugim całe stany są porzucane. Nie z powodu wojen, ale z powodu wyczerpania. Z powodu rezygnacji. Z powodu milczenia. A jeśli to porzucenie nie jest tylko ekonomiczne, a jeśli jest zapowiedzią czegoś głębszego, kryzysu strukturalnego, demograficznego, migracyjnego. Witamy na niewidzialnej mapie stanów, o których Ameryka zapomina i które być może nie będą w stanie powrócić. Numer 1. Alaska. Wyobraź sobie, że przybywasz na Alaskę w oczekiwaniu na wolność i nieokiełznaną przyrodę. Ale to, co zastajesz, jest zimniejsze niż klimat pustka. Nie brak piękna, brak ludzi. Każdego roku coraz więcej mieszkańców zamyka swoje domy, porzuca pracę i żegna się z rodziną. Obietnica dzikiego życia ustąpiła miejsca dżungli porzucenia. Drogi znikają pod śniegiem na całe miesiące. Służby zdrowia nie docierają na miejsce. Nadmorskie wioski są pochłaniane przez klimat, który topi ziemię, na której zostały zbudowane. Nawet ci, którzy próbują zostać, płacą wysoką cenę: drogie paliwo, rzadkie produkty spożywcze, brak internetu. Liczby mogą mylić. Niewielka migracja międzynarodowa maskuje wewnętrzny egzodus. Ale zapytajcie młodych ludzi w Anchorage, rodziców w Nome, handlarzy w Fairbanks. Oni wiedzą. Alaska traci swoich mieszkańców. I być może powoli traci swoją funkcję jako stan. Numer 2. Hawaje. Wyobrażasz sobie raj, ale kiedy lądujesz na Hawajach, widzisz coś zniszczonego. Opuszczone domy nawet w dzielnicach, o które kiedyś toczyły się walki. Zamknięte szkoły nawet tam, gdzie są dzieci. Koszt życia wśród palm i krystalicznie czystych plaż stał się nie do zniesienia. Dawni mieszkańcy są wypędzani przez czynsze, które pochłaniają 60% dochodów. Wiejskie kliniki zamykane są z powodu braku lekarzy, a pożary, które spustoszyły Maui, pozostawiły po sobie niewidzialny ślad. Tysiące ludzi uciekło do tańszych miejsc takich jak Las Vegas, gdzie zmagają się z ekstremalnymi upałami i marginalizacją. Turystyka pozostaje. Ale kto serwuje koktajle, kto sprząta pokoje, kto uczy w szkołach? Hawaje stały się pustą witryną. Piękne na zewnątrz, puste w środku.
Pytanie, które rozbrzmiewa na wyspach, jest najbardziej bolesne: czy rdzenni mieszkańcy mogą przetrwać w raju, na który nie mogą już sobie pozwolić. Numer 3. Connecticut, wiktoriańskie domy. Spokojne wybrzeża, stuletnie uniwersytety. Connecticut wydaje się urocze, dopóki nie przyjrzymy się bliżej. Za zasłonami kryje się cicha rozpacz. Całe rodziny pakują walizki. Nie chodzi o to, że stan umiera, jest on powoli wysysany od środka. Duszące podatki wypychają mieszkańców do sąsiednich stanów. Młodzi absolwenci Yale i innych instytucji uciekają masowo. A ci, którzy zostają, są świadkami cichego upadku szkoły, połączone z powodu braku uczniów, opuszczone oddziały szpitalne, główne ulice, przypominające makiety miasta, które kiedyś istniało. Całkowita liczba mieszkańców nawet wzrosła dzięki imigracji. Ale co z tymi, którzy się tu urodzili? A ci, którzy stworzyli lokalną kulturę, oni wyjeżdżają. Pozostaje niepokojące pytanie, czy nowo przybyli zdołają utrzymać stan, którego korzenie się rozpadają. Numer 4. Nowy Meksyk. Spodziewasz się sztuki pustyni duchowości, ale w miastach takich jak Gallup czy Raton rzeczywistość jest bardziej surowa. Puste fasady, tabliczki poszukujemy pomocy naklejone na do wynajęcia. Nowy Meksyk powoli krwawi, bez nagłówków gazet, bez skandali. Bieda niszczy wszystko, szkoły, szpitale, projekty. Ropa naftowa jest niepewna. Turystyka ma charakter sezonowy. Wykwalifikowana młodzież wyjeżdża do Denver lub Phoenix w poszukiwaniu wynagrodzenia wystarczającego na pokrycie podstawowych potrzeb. Nawet pomimo bezprecedensowych inicjatyw społecznych, takich jak bezpłatne przedszkola, stan nie jest w stanie powstrzymać eksodusu. Nowy Meksyk stał się miejscem, gdzie nawet nadzieja wydaje się tak rzadka jak deszcz w lecie. Pozostanie tutaj jest aktem oporu, a wyjazd kwestią przetrwania. Numer 5. Illinois przyciąga tu urok środkowego zachodu. Ale to, co się tu spotyka, to pudła z rzeczami do przeprowadzki, pośpiesznie opróżnione domy, znikający sąsiedzi, jakby coś niewidzialnego ich porwało. Illinois to stan, który cicho cofa się w czasie. Ogłaszany wzrost gospodarczy ukrywa to, co naprawdę się dzieje. 64 ze 102 hrabstw straciło mieszkańców w ciągu ostatniego roku. Wyboiste drogi, stare szkoły, systemy opieki zdrowotnej, które załamują się bez ostrzeżenia. I przestępczość. Nie ta, która trafia na pierwsze strony gazet, ale ta wynikająca ze strukturalnej powolności, braku reakcji, poczucia, że nikt nie ma kontroli. Chicago nadal przyciąga imigrantów, to prawda.
Ale wystarczy wyjechać ze stolicy, aby zobaczyć, co się dzieje: małe wioski, rozpadające się puste pola, starsi ludzie bez sąsiadów, ulice bez przyszłości. Illinois nie tylko wyludnia się, zapomina, jak być domem. A jeśli to wszystko nie jest przypadkiem, a jeśli te stany są tylko pierwszymi objawami znacznie poważniejszej choroby głębokiego rozdźwięku między sprzedawanym marzeniem a rzeczywistością, w której żyjemy. Podobała Ci się dotychczasowa treść? Polub ten film, to bardzo pomaga. Numer 6. Nowy Jork. Do Nowego Jorku przyjeżdża się, oczekując hałasu, pośpiechu tłumów. Ale w wielu dzielnicach spotykasz echo. Puste kamienice, zamknięte sklepy, cisza tam, gdzie wcześniej panował chaos. Od spisu ludności w 2020 roku Nowy Jork stracił ponad 300 tysięcy mieszkańców. To tak, jakby całe miasto zniknęło. Bez echa. Czynsz za pokój na Manhattanie przekracza 4000 dolarów. Małe miasteczka na prowincji powoli umierają. Szkoły bez dzieci. Szpitale bez pielęgniarek. Rodziny, które od pokoleń mieszkały na Long Island, wyjeżdżają. Nawet nowi imigranci, którzy wciąż przybywają, tylko wypełniają lukę po tych, którzy odeszli. Nowy Jork stał się przebitym balonem, wciąż unosi się w powietrzu, ale powietrze ucieka. Co się dzieje, gdy finansowe serce Ameryki zaczyna bić wolniej? I nikt tego nie słyszy. Numer 7. Luizjana. Myślisz o jazzie, imprezach, jedzeniu. Ale prawdziwą ścieżką dźwiękową Luizjany jest teraz odgłos pustki. Kolejne huragany pozostawiły całe dzielnice na pastwę losu. To nie tylko fizyczna destrukcja, to porzucenie. Starsi mieszkańcy wyjeżdżają, aby nigdy nie wrócić. Powodzie nie ustają. Ma miejsc pracy. Stan traci prawie 30 tysięcy mieszkańców rocznie, którzy wyjeżdżają do innych części Stanów Zjednoczonych. A ci, którzy zostają, żyją w strachu, że będą następni, którzy stracą wszystko. Kultura się opiera, ale nawet ona jest otoczona. Ci, którzy dziś tańczą na ulicach Nowego Orleanu, jutro mogą już mieć spakowane walizki. A jeśli muzyka przestanie grać, co zostanie, gdy nawet dusza nie będzie w stanie utrzymać ciała? Numer 8. Rhode Island. Mały stan, ale z ogromną pustką. Rhode Island wygląda uroczo na pocztówkach. Ale ci, którzy tam mieszkają, wiedzą, że coraz trudniej jest tam zostać. Koszty życia rosną jak fala podczas sztormu. Szanse uciekają jak piasek między palcami. Młodzi ludzie wyjeżdżają po ukończeniu studiów. Rodziny walczą o utrzymanie lokalnych przedsiębiorstw. Nowo przybyli, w większości imigranci, utrzymują wprawdzie liczbę ludności, ale na jak długo tkanka społeczna rozpada się.
Historia nie zatrzymuje nikogo, gdy teraźniejszość dusi. W najmniejszym stanie kraju problem jest ogromny. Czy da się utrzymać dom, w którym najsilniej rośnie chęć wyjazdu? Numer 9. Missouri. Oczekujesz równowagi. Stan w sercu kraju z dala od skrajności. Ale nawet centrum pęka. Od 2020 roku Missouri zyskało 90 tysięcy nowych mieszkańców. Jednak dane te nie uwzględniają faktu, że większość osób urodzonych w tym stanie wyjeżdża. Miasta takie jak St. Louis próbują się odbudować dzięki imigrantom i projektom rewitalizacyjnym. Jednak na prowincji czas wydaje się stać w miejscu. Połączone szkoły, zamknięte sklepy, puste kościoły. Wygląda to tak, jakby prowincja rozpadała się, podczas gdy duże miasta próbują złapać oddech. A co się dzieje, gdy serce próbuje pompować, ale żyły wysychają? Missouri żyje w sprzeczności, rośnie i umiera jednocześnie. Numer 10. Zachodnia Wirginia. W końcu dotarliśmy do miejsca, gdzie cisza jest przytłaczająca. Zachodnia Wirginia nie krzyczy. Kurczy się. Powoli, bez hałasu, zamknięto kopalnie. Młodzi ludzie uciekli. Starzy umierają szybciej niż rodzą się dzieci. Nawet regiony położone w pobliżu wielkich metropolii nie uniknęły upadku. Wśród gór kryją się miasta widma z zamkniętymi szkołami, zakurzonymi sklepami i cmentarzami, które rozrastają się szybciej niż jakakolwiek inna branża. W ostatnich latach przybyło tu kilku imigrantów próbujących ożywić coś, co już dawno umarło. Ale to jak dmuchanie na żar w popiołach. Pytanie, które wisi w powietrzu, jest brutalne. Jak uratować miejsce, które nie rozpoznaje już siebie w lustrze? Te stany są wyludniane, ale co wypełnia pustkę, którą pozostawiają? A kiedy ten schemat powtórzy się w innych miejscach, kto będzie miał odwagę spojrzeć na mapę i przyznać, że się rozpada? To, co się dzieje, to nie tylko przemieszczenie demograficzne. To powolny upadek ukryty pod statystykami. Całe stany są drenowane, jakby pod asfaltem były niewidzialne pęknięcia. A najbardziej niepokojące jest to, że prawie nikt nie patrzy na to tak, jak powinien. Oficjalna narracja mówi o wzroście, ożywieniu gospodarczym, adaptacji. Ale jeśli przyjrzeć się uważnie, widać, że istnieje inny podziemny ruch, który zaprzecza temu wszystkiemu. Jest to ruch rezygnacji. Tysiące rodzin pakują całe swoje życie i opuszczają swoje miasta bez rozgłosu. Nie dlatego, że chcą odejść, ale dlatego, że nie mogą już zostać. A to, co podtrzymuje tę fikcję normalności, to ci, którzy przybywają.
Imigracja stała się cementem, który maskuje pęknięcia w budynku. W miejscach takich jak Nowy Jork, Illinois, Missouri i Connecticut całkowita liczba ludności wydaje się stabilna lub rosnąca. Ale kiedy rozdzieli się dane, pojawia się prawda. Ci, którzy się tam urodzili, wyjeżdżają. A ci, którzy przybywają, nie mają jeszcze wystarczających korzeni, aby zapobiec zawaleniu się budynku. To tak jakby kraj wymieniał swoje elementy w trakcie podróży. Zastępował całe populacje nowymi. Nie z wyboru, ale z konieczności. Model przetrwania, tylko że ta zmiana nie jest prosta. Ponieważ za każdym mieszkańcem, który odchodzi, kryje się pamięć, sieć kontaktów, historia. A za każdym nowo przybyłym oczekiwania, wysiłek i często samotność. Wyobraź sobie, że jesteś imigrantem, po raz pierwszy stąpasz w 1900 kraju obiecującym przyszłość i odkrywasz, że zostałeś wrzucony na dryfujący statek. Miasto widmo, w którym właśnie zamknięto szkołę twojego dziecka. Dzielnica, w której najbliższy szpital działa w niepełnym wymiarze godzin. Stan, w którym obiecana praca znika między rozmową kwalifikacyjną a podpisaniem umowy. A mimo to zostajesz, bo ci, którzy przybyli z zewnątrz, mają coś, czego stracili ci, którzy tu są od zawsze: wiarę. I może właśnie dlatego system jeszcze się nie załamał, bo ci imigranci pochodzący z dziesiątek krajów są dziś tym, co pozostało z dawnej amerykańskiej wiary. Ale jak długo to potrwa, rachunek zbliża się wielkimi krokami. I nie jest to tylko rachunek ekonomiczny. Jest to rachunek kulturowy, strukturalny. Kiedy miasta tracą swoje społeczności i nie potrafią zintegrować nowych mieszkańców, nie jest to tylko kwestia zmiany. Jest to utrata sensu. Dzielnica bez wspólnej historii nie jest sąsiedztwem. Jest parkingiem dla ocalałych. Krach nie nadchodzi z hukiem, nadchodzi szeptem. W niezręcznej ciszy podczas spotkań społeczności lokalnych. Na ulicach, gdzie słychać tylko echo własnych kroków. Na lokalnych festynach, które już się nie odbywają. W kościołach bezwiernych, w szkołach z pustymi salami. A rząd próbuje zatamować krwawienie za pomocą polityki nadzwyczajnej. Zachęty podatkowe, inwestycje zagraniczne, selektywna migracja. Ale żadne z tych środków nie zastąpi tego, co zostało utracone: poczucia przynależności. Żyjemy w czasach, w których mapa Stanów Zjednoczonych musi być odczytywana w inny sposób. Nie według granic stanowych, ale według stref oporu i stref opuszczenia. Miejsca, gdzie wciąż bije serce. I inne, gdzie słychać tylko wiatr.
Imigracja, która wcześniej była postrzegana jako siła odnowy, dziś służy jako bandaż, który ma powstrzymać upadek. Ale kto zakrywa ranę, nie lecząc infekcji, tylko opóźnia gorączkę. A gorączka nadchodzi, bo wkrótce nawet ci, którzy przybywają z zewnątrz, nie będą chcieli zostać. Niektóre mapy pokazują miasta, inne pokazują drogi. Ale jest rodzaj mapy, którą niewielu potrafi odczytać. Mapa nieobecności. Nie zaznacza się na niej granic. Zaznacza się ciszę. Zaznacza się światła, które gasną w oknach. Głosy, które nie rozbrzmiewają już na targowiskach. Rytuały, które nie powtarzają się. Taka mapa rysuje się obecnie w Ameryce. A ten nowy rysunek rodzi niepokojące pytanie, co dzieje się z krajem, gdy jego filary odchodzą w ciszy. Gdy domy stoją, ale są puste. Gdy struktura się utrzymuje, ale dusza odchodzi. Prawda jest taka, że wiele z tych stanów nie tylko traci ludzi. Tracą one znaczenie przynależności. Stają się krajobrazami przejściowymi. Miejsca, w których się przetrwa, ale nie żyje. Być może nigdy nie byłeś w takich miejscach jak Gallup, Anchorage czy Utica. Ale to, co dzieje się w tych zapomnianych zakątkach, ma wpływ na nas wszystkich. Ponieważ naród, który rozpada się na obrzeżach, pewnego dnia upada w centrum. A kiedy to nastąpi, nie będzie żadnych nagłówków, tylko szept. Odgłos zamykanych drzwi. Ostatniego mieszkańca, który odchodzi. Jeśli ten film skłonił cię do refleksji, udostępnij go, polub, skomentuj, rozpowszechnij tę prawdę. Bo to, co dzieje się dzisiaj w tych Stanach, może jutro spotkać ciebie. Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i bądź czujny, bo między wierszami opuszczenia rodzą się oznaki kolejnego upadku.